Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr, dzisiaj gram ponownie z Noarem.
Siemaneczko.
Jedziemy, moi drodzy, na tym koncie znowu, bo jak mówiłem, będę na tym grał tylko. I gramy, moi drodzy, już drugiego skrzydlaka. Bijamy sobie rangę. Przynajmniej będziemy próbować, bo jeszcze dziewięć zwycięstw. Dajcie, moi drodzy, łapkę w górę, suba dajcie. I będą dalsze filmy na YouTube.
Dwóch long.
Dwóch long? Idealnie. Drugi balkon. Czy tam kładka?
Na pewno?
Słyszałem. Chociaż mój słuch to umie naprawdę zawieść czasami. Nie ma tutaj, nie widzę.
Idę na balkon.
Dobra, ja patrzę właśnie kładkę. Może ktoś będzie. Nie widzę.
Patrz kładkę.
Gdzie jest? Idę.
Cofa się na kładkę.
Leży. Dobra.
O, ma takiego samego skina do dubla jak ja.
Wiem, ładny jest, nie?
Widzę, że mamy Polaków.
Polaków tam, Polacy tam są?
No, Polacy. Kładka?
Ta.
Na razie long czysto.
Kładka jest i balkon.
Dostał ode mnie do połowy H P.
Leży jeden. Drugi leży.
Kładka.
Dobra.
Nowy miał.
Nowy miał? A to mógł mnie zabić na luzie.
No, ja nie chcę nowy.
To nie wiem czemu. A nie, bo może dlatego, że nie, nie widział mnie.
Gdzie ci coś? Nie! Bo nie, bo on patrzył się w stronę ciebie, a ja, a ja do niego strzelałem.
No. A, w ciebie? A. A, no i dobrze, to dobrze.
I on wtedy odwrócił się do mnie, a ty go zabiłeś.
No i dobrze, dobra. Sfleszuję kładkę.
Wiesz co, ta ręka bulionersa jest fajna nawet. Przyzwyczaiłem się.
Wiem, nie, ja z innej teraz będę. Ja mam klasika, nie teraz.
Ja już przyzwyczaiłem się do...
Jest tam, jest tam jeden. Dwóch mam nawet. Leżą.
Ulala! Piotr kosi w tym meczu.
Pożyczka wojenna, dostałem osiągnięcie.
O, lagi.
Lagi, nie miej lagów, nie miej lagów.
To zobacz na mój ping.
Dobry masz. czterdzieści pięć.
Słaby.
Co ty?
Duży. Dla mnie dobry to jest dziewięć.
Dobry ty jesteś.
Long czysto.
O kurde.
Ała, rzeczywiście. Dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz ja muszę trochę pokosić.
No, muszą być jakieś fragi, nie?
No.
Dobrze, dobrze. Szybki meczyk będzie, może.
Szybki meczek.
Dokładnie.
Trzy minuty na razie trwa.
Nie jest źle.
Palę balkon. Kładka. Palony jestem.
A W P mam. Cofam się.
No scope!
Good job. O, no skopa walnąłeś.
Ale, ale wiesz, że ten no scope był e, stojąc, nie kucając.
A na stojąco czy kucak? A, no dobra. To jest dziesięć na dziesięć, tak samo. Daję.
Ale, a wiesz, że y, kiedy y, ostatnio w tym miesiącu strzeliłem no scope'a z A W P w skoku y, w sto, y, trzysta sześćdziesiąt, y, trzysta osiem, trzysta sześćdziesiąt czy trzysta osiemdziesiąt, nie wiem. Y, w skoku trzysta,
Bankol, bankol, albo dół, dół!
trzysta sześćdziesiąt w skoku, nie, gdzie?
Idzie, idzie, tutaj, tutaj jest, tutaj jest. Tak, tak, tutaj jest.
Jeden kładka.
Nie, i drugi tutaj. Dobra, dwa H P mi zostawił chłop.
Ja. Nie, od, e, w tym miesiącu od, e, zrobiłem coś takiego. W skoku, e, w skoku, no scope, headshot, jeszcze trzysta osiemdziesiąt.
A, trzysta sześćdziesiąt, tak?
trzysta sześćdziesiąt, e, w skoku, no scope i to headshot.
A, no. No. To bardzo dobrze.
Najlepszy no scope w moim życiu. W ogóle najlep-, e, na, najlepszy kill.
Leży A W P?
Najlepszy kill w moim życiu. Ale że dwie A W P jadą chłopu? Kampił się tutaj.
Dobra. Ty, jeszcze możemy dziewięć zero zrobić, ale będzie na odcinku fajna miniaturka wtedy.
Chłopie, pięć minut to ro-, się tego. pięć minut. Tak.
Szybko, kurde mać.
No.
Jak w siedem minut można mecza się wyrobić, to...
Ale koz-, ale chłop napisał, ale kozacko.
Te. Jak chłop znerwiony.
O. Pierwszy mnie zabił.
Where?
Pierwszy lep.
O kurde.
Pierwsza przegrana.
No niestety.
Drodzy widzowie, Piotr mówił, że będzie dziewięć zero, a jest dziewięć jeden.
No cóż, wykrakałem, jak zawsze.
No, wykrakałeś.
<laughs> Ciekawe. Słyszę jednego... Kładka! Kładka! Leży! Drugi jest tego, longa.
Long?
Tak, long.
A.
A, longa jest, longa jest.
Ten celownik za duży.
Masz petkę jakby co.
Czekaj. Ten celownik za duży.
Teraz będziesz celowniki zmieniał?
Tak.
Ja w ogóle nie, ja w ogóle nie patrzę, na jakim celownikiem gram X D. Do, o, jaka główeczka wlazła.
Widzisz? Ta zmiana celownika się opłaciła.
I to jaka? Czekaj, a ja jaki mam celownik? A, kropkę, już zapomniałem.
No ja też mam kropkę.
Dobra, teraz skauciki i dwie berety dla obron- na obronę.
Ja kałaszek. I U S P. I Mołotow.
Dobra.
Nie, ja spalę, ja spalę longa. Ja longa spalę.
Bo jeszcze ktoś mi się wpierniczy. Smokuję longa. Może jakoś ten granat? Słabo, ale dobra.
Ja boję się, że plecy.
I don't... O!
Aha.
No nie!
Ja.
Ile mu zadałeś?
Zero, bo on mnie, on mnie zabił, bo e, on mnie zabił w plecy.
osiemdziesiąt dwa chyba, jeżeli się nie mylę. Czy dwa... Ajajaj, no. <laughs>
O, dobra, chodź wygramy to i może dostanę w końcu tego skrzyżowane kałachy.
Chodźmy longa, chodźmy longa. Dobra. Może. Niewykluczone.
Przez dwa odcinki nie mogę być skrzyżowany. Zraszował mnie!
Leży jeden. Widzę, widzę go, on jest tutaj. Dobrze.
O!
Masz?
Nie ma! Nie ma!
Jak to nie ma? Jak to nie ma?
Nie ma! To normalnie nie ma!
No nie ma? Nie ma, nie ma?
Nie ma! Nie ma, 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 nie ma!
No dobra, no to jedziemy dalej, nie?
Pięćdziesiąty mecz i nie ma. Drodzy widzowie, widzimy się po krótkim cięciu.
Dokładnie. Pyk. Dobra, jesteśmy po przerwie. Jesteśmy? Jeszcze, jeszcze raz powiem, jesteśmy po przerwie. Bo miałem ścinkę jakąś.
Tak, jesteśmy po przerwie, witam, jestem poddenerwowany.
Dobrze, nie będziemy tutaj stajniać naszych, co się stało, ale... Nie, nie, nieprzyjemna rzecz się stała za bardzo.
Nic się nie stało, po prostu się wnerwiłem na takiego jednego e, kolesia.
No. Dwóch było, jakby co. O, o! No i co to jest? Ale pesteczki poleciały! Uhuhu.
Ulala!
Nie, no teraz to, teraz to ci wsiadło.
Ulala!
Teraz to ci wsiadło, byku.
Teraz mi siadło. Nie, wiesz czemu mi siadło?
No. Jak można?
Bo się wkurzyłem.
A, dobra.
Bo się wkurzyłem na niego.
A, ja, ja też tak mam czasami. Ja też mam tak czasami.
No, jak się wkurzy, to dostaję takiego kopa. Dwóch long. Dwóch idzie od restauracji.
Aha.
Zraszowali mnie.
Co, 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 co to jest? Aha, okej. Okej.
Pa, pa jaki mam team?
No bardzo dobry masz.
Widz Noara. Ale laga dostałem. Nice.
E, meczka twoja.
Mm, nie potrzebuję.
Okidoki. Hmm.
Albo daj.
Czekaj, go palaka rzucę.
Dobra, nie, nie, już nie, już nie.
Dobra.
Jeden jest tam, jeden tam jest na balonku.
O! O! O!
Piotrek.
O!
Chwila, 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 my, my tutaj na gościa mamy specjalnego. Ma Mati Mateo, przywita się.
Witam bardzo serdecznie.
No, dziękuję, i tak ma być. Na razie proszę mi tu sprawek prywatnych nie przychodzić, póki nagrywki mam.
To nagrywka.
Dobrze, pozdrawiam.
No.
Napiszę ci na P W.
Dobrze. Później mi napisz na P W. Dobrze.
Dostał! osiemdziesiąt jeden. Jeden dostał osiemdziesiąt jeden. Dwóch tam jest. Balkon.
O, co jest na pest?
Mm.
Na pestki miałem włączone.
Ajajaj. Ajajaj. Może teraz ty pójdziesz na mida.
Z przyjemnością.
<laughs> Drodzy widzowie, jak Piotr ma nagrywa, to będzie rzeź. Rzeź będzie.
O, o, o! Ho, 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 ho. Ale poszło! Uuu.
Wytyfy.
X D D D D.
X D D D D.
Mam chłopa, mam chłopa i zdechnę? Nie zdechnę. No ja leżę, ja nie umiem, nie no, kurde. Masz chłopa na longu. Widziałeś chyba balkon. O. Co za łeb? Co za łeb? Kosuj go! Noob. Balkon jest.
Wiem.
Widział się chyba.
Bo.
Na longa się przeniósł skubany. Peskuj, peskuj, pamiętaj, na daleko peskuj.
Nie ma czasu.
Co? Co za chłop, no nie wierzę.
Ja, co za łeb.
Widział jeszcze jak strzelasz. Nie rozumiem tych ludzi.
Co za chłop. Co za chłop.
Co nie?
No.
Kurde mać, ja nie rozumiem tych ludzi, jacy są.
Drodzy widzowie, to są, to są, to są Ruski. To są po prostu Ruski.
Dokładnie.
Bo ru, ruski team, ruski, e, ruski team, ruski awatar, ruski nick.
Najprawdopodobniej nie, bo to jest po prostu szaleństwo.
Na, e, prawdopodobniej Rosja. Na sto procent. Long. Pomóż na longem.
Eee, ty to pomocy nie potrzebujesz.
Ulala! Co?
Bardzo dobrze, ty to pomocy nie potrzebujesz, sam sobie radzisz. Znowu ktoś?
Dzień dobry. Dzień dobry gościu, nagrywamy na YouTube'a.
Dzień dobry.
Witam, witam. Kto nagrywa i pozdrawiam.
Niedługo, ja niedługo, kurde, zrobię tak, zrobię specjalny odcinek, kurwa, albo live'a i będę siedział na kanale i specjalnie czekać na kogoś, żeby z kimś porozmawiać.
Prywatny kanał.
Spoko, a kto teraz odcinek prowadzi?
A jak myślisz?
Piter Gaming.
Pozdrawiam Pitera Gaming, wchodźcie na jego kanał, subujcie, dawajcie łapki i komentarze.
To już było.
Lipka jasna, niech sobie siada, cholipka jasna, no.
Wiem, ale ja już coś powiem, bo mnie nie było i powiem tak, możecie iść na dół na kanał, bo tam, tam wam już kanał zrobiłem
O! Legia to stara kurwa, Legia jebana jest.
Ale ja ich jadę.
prywatny, więc nikt wam tam nie wejdzie.
Aha. <laughs>
Co?
Piotr,
No, słyszałem i widziałem.
zrobiłem wam kanał prywatny na dole, to jak chcecie, to tam na samym dole mojego Discorda możecie iść, nikt,
A.
Ej, Piotr!
nikt wam tam nie wbije. A i pozdrawiam, ja idę, papa.
Dobra.
Miłego odcinka.
Dobra, papa, przenieś nas, przenieś nas, przenieś nas.
Piotr!
A, dobra.
Piotr, patrz jak ich jadę. Dziewięć, ty masz dwóch long, dwóch long, dwóch long.
I know. I know what this place is.
Patrz, ja mam dziewięć, dziewięć, trzy, a ty masz cztery, trzy.
Dobrze! Dostałem krótki ląd, dostałem.
dziesięć, trzy, ty masz pięć, pięć.
Co? A no tak, pięć pięć mam.
Jak ja ich jadę?
I to jak, byku?
Ja po tym meczu mogę dostać rank upa.
Oj, byczku, możesz, możesz.
Drodzy widzowie, trzymajcie kciuki, żebym dostał rank upa, bo zaraz się nerwię.
Dajcie łapkę w górę za niego i za to, że wygra nam ten mecz.
Żebym dostał szybciej rank upa.
Dokładnie.
O, dół, dół, dół! Ale łatwo. Jest to chrzanie planta, jak chrzanie planta, idę na fragi.
Dostał.
O! Kurde mać.
O sorry, ale ja ich jadę.
Nie no, dobrze, dobrze, rób sobie z nimi co chcesz. Kupuję A W P.
Nie, bo ja chcę rank upa.
To czekaj, jak chcesz tego kosić, to masz.
Thanks!
No, koś sobie teraz, jak chcesz teraz. No i będzie gicior. Hm. Będzie tak. No i dobrze. No i pany, dwa mecze zrobione. Trzy zwycięstwa.
Czemu ja nadal nie mam tego rank upa?
Oj, chyba...
Drodzy widzowie, drodzy widzowie.
Chyba zapomniałem, że na czwartym to jest... Nie, to jest trzeci skrzydłowy. Co? Dobra, nieważne.
Drugi, drugi.
Wygraliśmy, to dobra. To mam nadzieję, że się odcinek się podobał. Dajcie łapkę w górę i suba. I widzimy się... O kurde, ale ładny zachód słońca. Bardzo ładnie wygląda na dworzu.
Siema, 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 siema.
E, przepraszam. E, siema, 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 siema.